Cześć, z tej strony Qenex i lecimy z kolejnym odcinkiem z Arka. Po tak dobrze odebranym filmie przez was postanowiliśmy nagrać kolejny odcinek i nagrywać z tego trochę więcej z tego Arka. Mi się to również podoba, ponieważ bardzo lubię tę grę i znowu jesteśmy ze starym składem, ze Swingiem i z Rudym.
Siema.
Tak jest, siemaneczko. Uhu! Tak jest. Jechał!
Chłopaki są już napaleni, widzę, napaleni jesteście.
Tak.
Aha, oczywiście.
Znaczy, yy, tak, na całą grę jestem tak napalony po prostu, że ah, musimy zacząć, zacząć grać, tak?
Uh.
Tak, tak, jakbyście się dziwili, skąd mamy te ciuchy i temki, po prostu postanowiliśmy, że nie będziemy znowu was zanudzać, zbierzemy te podstawowe rzeczy, jakie mieliśmy wcześniej.
Dokładnie tak.
Na dzisiejszy odcinek musimy znaleźć miejsce na bazę, zbudować pierwszy dom.
No wydaje mi się, że jest to łatwe, szczególnie, że już gdzieś tam poza faktycznie filmem odblokowałem sobie te potrzebne mi engramy, na przykład słomiany sufit. Także mamy z czego
Ej, Kuba, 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 Kuba.
Co?
budować, tak?
Bo, bo jak powiedziałeś o tych zadaniach, to ja mam dla ciebie zadanie. Jak stoisz tak przy tym ognisku, to musisz mi odpowiedzieć na pytanie, czy jesteś bardziej Kumalala, czy bardziej Sawest.
No. <laughs> Czy jestem Kumala czy Sawesta?
<laughs>
Dobra, chłopaki, po naszych obrzędach tajemniczych yy, zbie zbierzmy to mięso. Zbierzmy te rzeczy. Gdzie chcemy się...
Eee, czy ty mnie właśnie okradłeś?
Tak.
Okej.
Gdzie chcemy się osiedlić? Bo czytaliśmy komentarze, widzowie, i tam było parę propozycji miejscówek.
Brygada patrzy, ja już wybrałem miejsce, spójrzcie tylko na mnie.
Co on robi? <laughs> Zaraz go jakiś megalozaur, albo megalodon? Megalodon go wpierdzieli.
O mój Boże, czy to jest nasz transport?
Tak!
Mamy łódkę, ej, czy...
Uhu!
Chłopaki.
<laughs>
Wsiadamy, wsiadamy, chodź tu.
Chłopaki?
Powiedz swojemu koleżce, żeby na mnie poczekał.
Czy... Poczekajcie na mnie!
Płyniemy.
Chłopaki, a ja?
A weź, nie ma miejsca na ciebie. Będziesz płynął w pław.
No nie, no ja też chcę.
Ja nim steruję, ja nim steruję, trzymam go za głowę.
O mój Boże, wypływa na głębokie wody.
Nie. Walłem mu bombę.
No nie!
Ała.
Ty jesteś
Ała.
No co ty robisz, no?
upośledzony.
Ty się
<laughs> Już.
<laughs> On jest za szybki,
dobrze czujesz?
Strzelaj do niego, strzelaj do niego z łuku.
myślałem, że on będzie wolniejszy.
Strzelać? Nie, no nie, nie denerwujmy go już. Pokochajmy go, takiego jaki jest.
Szukasz problemu, przyjacielu?
Chłopaki, po głowie, po głowie, po głowie, po głowie.
Po głowie.
Dobra, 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 po głowie się staram.
O.
Czemu ja dostałem? Chłopaki, brawo, zdobycz.
Umarł.
Wow!
Teraz obrzędy przy, przy tym.
Zabiliśmy go, co jest? Ej, macie, macie ten, czekaj, wytwórz, wytwórz wszystkie.
Bo noc się zbliża.
Macie strzały z niego, czy nie?
No nie no, ja mam w głowie strzałę, stary.
Wyjąć ci ją?
<laughs> Nie.
Romantyku, <laughs> haha, chcesz strzałę? Strzałę Amora!
Dobra, ej, faktycznie, bo robi się noc. Może znajdźmy mieszkanie. Mieszkanie, no miejsce przynajmniej, żeby się zbudować.
Tak, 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 tak. Eee, mam propozycję, gdzie wcześniejszych, wcześniejszych moich rozgrywek. Eee, wybierz, powiedzcie mi, czy się zgadzacie po prostu, jak tam dotrzemy, dobra? To jest niedaleko w sumie.
No okej. Dobra, dobra.
A, spoko, spoko. Wiesz co? Swing, wiesz co? Ja zauważyłem pewną rzecz. Zauważyłeś go? On cały czas w tym telefonie jest. To jest niesamowite. Ta młodzież
Ej.
To nie jest jakieś...
dzisiejsza jest tragiczna, po prostu jest tragiczna, no. Kumasz to?
A, pochodnie.
Ziomek cały czas jest w telefonie. Ja nie mogę po prostu, nie mogę żyć w takim świecie.
Y...
Ja tu nie, nie pasuję.
No, ale nie no. Ach. Nie wiem, gdzie to jest, tak dokładnie.
Ale dajecie tymi latareczkami.
No.
Wiem, że trzeba po prostu się kierować.
Ej, ale tu będą te raptusy czy raptory jakoś tak, nie?
Raptusy, tak, będą raptusy.
<laughs> Zesrałeś się, Qenex! <laughs>
O, o!
O Boże! Ty skoczył
Mięso mi
Czemu to lata?
na ciebie!
ukradł!
Gonić go, gonitwa za baranem!
Brawo, brawo.
Ej, widzieliście, jak go strzeliłem?
Tak.
Widziałeś to?
Moje mięso.
Tak!
Dobra, chodźcie, wracamy. Wracamy na, na drogę. Dobra, chłopaki, bo ja średnio wiem, którędy jest tam wejście.
Ale nie wiem, czy... Ej, czekaj, czekaj, stój, stój, stój. Nie wiem, czy, czy żebyśmy poszli przez las, czy to dobry pomysł, chodzenie przez las.
No jak nie jest dobry?
Dobry.
No...
Raptusy są tam tylko, nie bój się.
Nie, proszę, proszę, stary, bo...
<laughs> Ale są tylko raptusy, ziom, serio!
Stary, proszę.
Tylko raptusy!
Qenex.
Ja rozumiem, że jesteś rudy i się boisz, ale to nie znaczy, że... że stary, żyjemy w
Idziecie?
Dobra, to ja mam łuk.
demokracji.
Chodź tu. Chodź tu, humusie.
Ale żyjemy w demokracji, tutaj wojną się nie żyje.
Koladowy.
Chłopaki, nie wiem, gdzie jestem. O nie, znowu ten.
Mały pies.
A on mi mięso podwala.
Ej, zabrał mi sztycę!
A mi mięso podwalił.
Ej, sztycy nie mam.
A gdzie masz? A może ci się zniszczyła?
Zabrał mi? Tak szybko?
Tak.
Jaka klata, ziomuś, patrz.
Dobra. <laughs> Nie mam ubranka, nie no! Napraw to!
Ale ty jesteś, ty jesteś słodki.
No tutaj jestem!
Nie wiem. Tu jest.
Palę dinozaura żywcem!
<laughs>
Mały, ale wariat. Pali się. Spalił się.
Ej, no czekaj, zbierzemy go, no.
A.
Co ty jesteś?
A jest co zbierać chociaż? To zbierz.
dwadzieścia skóry. I co?
Tylko chodź za nami.
Łysoci.
Ja nie wiem, gdzie jestem, naprawdę.
W Puszczy Białowieskiej.
Ej, bo ja nie umiem wejść tu. Czekajcie, czekajcie na mnie, no.
O, idzie.
Coś tu tupta takiego głośnego, stary.
O kurde! Nie!
Biegnie za mną!
<laughs> Egzekucję co zrobiłem.
Nie! Nie! Nie!
Ja w tym samym miejscu.
Nie!
<laughs> Ajajajajaj.
Ajajaj, chłopaki. O, dobra, chłopaki, udało nam się. Udało się nam dotrzeć do miejsca, gdzie umarliście.
<laughs> Eee, a weź się odwróć.
Yy, no. Właśnie w tym miejscu chciałem wam pokazać. To jest to miejsce.
Aha, czyli tam, gdzie my spadliśmy, to tutaj będziemy się osiedlać. Bardzo dobry początek przygody, no.
Tak. I możemy się osiedlić albo na tej wyrwie, na tej skarpie, albo na tej z przodu. Bardziej ta z przodu, tam gdzie jest to duże drzewo mini.
Ta z przodu, ta z przodu.
Co uważacie o tym? I co w ogóle uważacie o tym miejscu?
Tak.
Zgadzacie się, żeby tutaj się osiedlić? Bo zobaczcie, my możemy zamknąć wtedy się, zamknąć nasze plemię.
No, stary ko...
Ty, ale tu jest ładnie. Nie, tu musimy. Ja widziałem Dodo, zabijam Dodo. Tu nawet trzy Dodo.
Mrówy?
Nie, to nie jest Dodo, to jest kupa.
Mam dla was super informację. Jeżeli chcecie z nami zagrać, ponieważ postawiliśmy ten serwer dla każdego, wejdźcie sobie na Discorda, który jest w opisie, z tego powodu, że możecie z nami zagrać i wspólnie się dobrze bawić. No bo patrzcie, jak będziemy mieli plemię, ponieważ jak widzowie będą jeszcze grać na serwerze i nie wiem, będą chcieli zaatakować nasze plemię, to będziemy mieli zablokowane ściany przykładowo, nie?
Szczerze. Ślicznie, no.
Tam wejścia, tu zrobimy fortecę, chyba że jacyś widzowie będą chcieli dołączyć do naszego plemienia, nie ukrywam, jest, będzie taka możliwość.
No dobra, dobra.
Dobra, to odhaczamy miejsce na bazę.
Dobra, chłopaki, trzeba byłoby coś zbudować, ale nie wiem, czy jest sens zbudować ze słomianych. Nie wiem, czy nie lepiej poczekać, bo na którym my możemy zrobić drewniane? Już możemy zrobić drewniane. E, ja potrzebuję do budowy tych rzeczy drewno, słomę, włókno. W zasadzie.
Drewno, słoma, włókno. Już mówiąc, to wszystko jest z drewna, z drzewa, nie? To może idę...
Tak, dużo drewna.
Dobra, no pójdę...
Pamiętajcie, że lasy mamy dookoła tej tak naprawdę wyrwy, oazy, jakby to zwał.
Pójdę za tą naszą...
Dobra, chłopaki, zbierajcie itemy. O, widzę, że Swing już wyruszył w podróż.
Tak, ja już lecę. Boję się z dinozaurów niektórych, no ale...
Ja... No, jak znowu nas Karno zniszczy.
Zobaczymy. Nie wiem. Ej, to jest chyba... To ma takie rogi?
Tak.
To jest to!
Nie.
Gównem w niego rzucę moim.
Nie rzucaj gównem.
Gdzie ono jest?
Czekaj, idę tam.
Dawaj mi te ludzkie odchody.
Idę tam do ciebie.
Można rzucać gównem?
I ty na... Nie wiem, ale zrobię to. O kurde, nie trafiłem.
Nie, stary, to jest mordo, to jest fiomia, to jest najbardziej grzeczne zwierzątko na świecie.
Ale ma rogi, zobacz! Pytam się, czy ma rogi, ty tak!
Ale to nie ma róg, to są zęby, dzbanie.
To jest knur zasrany!
A patrz, co zrobisz, jak, jak uderzysz, ona po prostu ucieka.
Dobra, to zbieram te roślinki w takim wypadku.
Zrobiłem łóżko, robię nam łóżko, chłopaki, będziemy spali w jednym łóżku.
Oh yeah! Mi również.
Jestem zbyt ciężki!
A ty...
Nie mogę chodzić!
A ty dodajesz cokolwiek w wagę?
Eee...
Swing, co ty w ogóle dodajesz engramy?
C. sto trzydzieści w zdrowie, sto trzydzieści w energię, sto dwadzieścia w powietrze, sto trzydzieści w jedzenie.
Wiesz co? Nie dawaj sobie w powietrze, po pierwsze. Nie dawaj sobie w jedzenie, picie. Dawaj sobie tylko wagę, prędkość i zdrowie. To są najbardziej opłacalne. No jestem tutaj...
Okej.
Pokażę ci coś.
Tu masz skrzynkę jak coś.
Patrz!
Jo, skórzane ciuchy ma!
Let's do this!
Dobra, ja coś podblokowałem.
Wyprzedza mnie, wyprzedza mnie.
Ej, Boże, jest mi bardzo gorąco, idę do wody.
Ale ja wolno chodzę, jasny gwint.
Boże, bardzo szybko ucieka mi woda. Bardzo szybko, bo aż się palę.
Ale stary, ty masz taki malutki ogienek, czy...
Mam taki ogromny.
Masz taki ogromny? Jak przytrzymasz H, to masz co?
<laughs>
No teraz już mam upał, wcześniej miałem, że się palę. Hipotermię.
Nie, ten knur mnie blokuje i mnie bije w ścianę, ja chodzić nie mogę.
Przecież hipotermię mam.
Ej, patrz jak ja szybko idę, nie?
Te Terizino. Właśnie, chłopaki, dopisuję dodatkowe zadanie w tym momencie.
Jakie?
Oswój pierwszego dinozaura. Widzicie listę.
Dobra, ej, koks. Możemy co zrobić.
Tak se wymyśliłem.
Jest mi bardzo gorąco. Czy skórzane ciuchy ogrzewają mojego gościa?
Na pewno po części.
Ale tak bardzo, bardzo?
Nie wiem, jak bardzo.
Bo jest mi gorąco, nie mogę wyjść z wody. Jak wychodzę z wody, mam hipotermię.
Mm. No to nie wychodź. Nie no, to zdejmij na razie ciuchy.
No jestem goły i już mam hipotermię dalej.
To jesteś gorący po prostu, chłopak.
Zacząłem awansować. Drewniana maczuga, to mi się na pewno przyda. I bola też mi się przyda. Ej, dobra.
Bole się przydadzą właśnie do oswajania.
I... Jest Qenex źle, zobacz jak ja szybko chodzę, nie?
Normalnie jakbyś był slow motion.
O, ognisko zrobię!
Trzeba odłożyć mój ciężar. Dawaj, rób. To znaczy, to będzie już stary, dobry start. Ognisko na dobry start, co nie?
Ognisko zrobię, ale to tylko po to, żeby żarcie stary nam robić.
Okej.
Czemu jest mi tak gorąco? Wam też jest tak gorąco?
No, no. Ale z tego powodu...
Ale macie hipotermię?
No, tak, jest mi mega gorąco, ale ja to, mnie to nie obchodzi, wiesz, ja po prostu działam. Nie ma co ukrywać, stary, aktualnie właśnie widzę, że jest przypływ upałów. Przez to, że jest takie żółte niebo, takie żółte niebo powoduje właśnie, możecie to zaobserwować, że jest to e, przypływ upałów tak naprawdę.
Dobra, no to jest warte akurat uwagi. Idę kolekcjonować materiały dalej. Ej, dobra, y, dobiorę się chyba do jakiegoś kozacko dużego drzewa, żeby to ściąć na strzała i będę szedł do skrzynki swoim kocim tempem, nie?
<laughs> Kocimi ruchami, tak?
Tak, tak. Ale duże drzewo ściąłem, ło! Dobra, git. Idę po kolejne.
Co ci tak gorąco, co jęczysz?
<laughs> Ja znowu moim koci, kocim tempem lecę, nie?
Widzowie, dzisiaj na zewnątrz jest trzydzieści stopni. Ziomek krzyczy na trzydzieści stopni. Co on? Niech się życia nauczy trochę.
Ciekawszego robić.
To, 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 to.
<laughs> Ty idziesz stary gorszą prędkością chyba niż ja nawet.
To, to, to. To, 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 bo jestem mniejszy. To, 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 to,
<laughs>
Bo jestem mniejszy, to idę wolniej, no git.
to, to, to.
Widać, że mój bohater robił tylko biceps i klatkę na siłowni.
Nóg nie robił, nóg nie robił.
Tak to właśnie jest. Rada widzowie na siło, że jak chodzicie na siłownię, to róbcie całe wszystkie partie ciała, a nie tylko biceps i klatkę. Rada od mojej, od humusa, od humusa czekoladowicia.
<laughs> Czekoladowy humus.
A na przykład ja mam na odwrót, nie?
<laughs>
Zobacz na moje nogi, stary. Spójrz się za siebie.
To znaczy ty masz wielkie, ale nie radzisz sobie tylko dlatego, że twój zakres ruchu jest mniejszy, nie?
Dokładnie tak. Także widzowie, morał z tego, nie chodźcie na siłownię, nie?
Ej, a co jakbym ci tego hipka uderzył i by cię gonił?
Pff, każdy se znajdzie jakąś wymówkę, tak? Widzowie, nie miejcie wymówek, idźcie na siłownię, poćwiczcie.
<laughs>
Słuchajcie, niektórzy nie chcą, niektórzy, niektórzy uważają, że nie potrzebują, a Rudy jest po prostu Rudy.
Ej, dobra, ja już zbudowałem trochę, ale to na razie tylko jeden pasek.
Okej, no i my już idziemy z materiałami, tak?
Ej, zrzut tu fiol...
Zrzut, no, ej, o kurde.
Ale chłopaki, fioletowy to jest jakiś wysoki poziom. <laughs>
<laughs> Eee, nie mogę skoczyć! O, S.
No i co mam zrobić?
Zniszczę kamień.
<laughs>
Zniszczę ten kamień po prostu.
Co cię tak bawi?
Chłopaki, ja nie wiem, czy ja się śmieję z tego, że Rudy nie może przejść, tego jak się Swing śmieje.
Jak to się rozwaliło, ty!
A gdzie jest ta skrzynia? A tu.
O, dobra, dobra, dobra.
Jezus Maria, Swing jest...
Ej, ja nie mogę iść.
Tak jesteś gruby. To wyrzuć część itemów.
Tak.
Ej, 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 panowie, bo jakaś ta buteleczka z winem mi tak podskoczyła do góry. Jak się je, to tam jest takie strzałeczki do góry z jedzeniem, a ja mam strzałeczki do góry z piciem. O co chodzi? No stary, że, że wino pije, że, że jakiś alkohol.
A co zjadłeś?
No nie wiem właśnie.
Aha, aha, to git.
<laughs> Ziomek znalazł na podłogę, na podłodze kebaba misiany, misiany.
Aha, no spoko.
Spoko zjem, nie?
Dobra, to ja może się ubiorę już.
Ej, stary, ty tu... A nie zrobiłeś jeszcze wyskoczni, szkoda. Myślałem, że taką wyskocznię do wody zrobisz, ten wyskoczył. Tak plum.
Nie no, my tutaj coś zrobimy ciekawszego, myślę. A może wyskoczy.
Zjeżdżalnie!
Zjeżdżalnie.
Ej, moim zdaniem to jest dobry pomysł, nie? Jakby chciałbym, chciałbym.
Ej, ja mam pięćdziesiąt surowego mięsa, ja muszę biec szybko do tego. Mm, do ogniska. pięćdziesiąt surowego mięsa, skąd ja to mam?
Ze zepsutego mięsa robi się narkotyk, więc ich nie wyrzucajcie.
Ja też mam w sumie w cholerę. Dobra, no właśnie wygląda tak jak mały susz y, Blue Jazzu, nie? Autentycznie, to wygląda jak mały susz Blue Jazzu. Ej, dobra, mam tyle mięcha, jak to wrzucić do e, tego?
No wrzuć tam po prostu, dorzuć.
Ej, nie, tam Tirozauru czy Terizoraucie, nie wiem jak mu było.
Ale on, stary, do momentu, aż nie będziesz podchodził do niego blisko, to on ci nie zaatakuje.
Tam jest. A, na poprzednim odcinku było jak było, szedłem boczem, on na mnie skoczył jak pies na parówki, nie? Albo jak rudy na kolegów. Y, co?
Co?
Patrz jak, patrz jak wyglądam.
<laughs> Nie słyszał.
Złoto, złoto. Ej, dobra, zaraz kończę budować yy, podstawę.
A ja mam małe pole uprawne, będę...
Jeszcze dosłownie trzy.
<laughs>
<laughs>
Ja się odwracam i widzę jego mordę, nie? Taki, taki giermek, jak wiesz, jak król mówi, przyprowadzić mi tutaj po, posłańców i przychodzi on, przychodzi właśnie ten człowiek, <laughs> przychodzi Rudy, nie? Z tą włócznią i mówi, że on jest gotowy do walki, nie? Zrobi wszystko, żeby ochronić swój kraj. To jest właśnie ten giermek, nie? Żołnierzu, do boju, chroń swą ojczyznę!
Ja mam skórzane, fajne ubranka. Wy też możecie zrobić, bo dziewięćdziesiąt skóry wam zostawiłem.
Stary, ja mam w ekwipunku sto trzydzieści dwa skóry.
Kurde, ej to...
No to chodźcie, pobiję, kurna.
Ła.
Ty, a co jak u, u, uderzę tego frostpunkowego ziomka?
Nic, zacznij uciekać, stary. To jest dinozaur, który ucieka akurat. Ale z niego są fajne rzeczy, bo elektronika leci, która się przyda dopiero w późniejszej rozgrywce. I ropa, tak.
Elektronika?
No stary, tu kałachy
Z
Ale kupsko
możemy mieć.
dinozaura?
zrobił! Ej, przyniosę, pokażę wam.
Ale wielkie jest, kurna.
Idę.
Ej, wyobraźcie sobie to, że Rudy jara się gównem, nie?
Tak, no. Weź...
Panowie, kładę na środku naszej bazy gówno.
Wiecie, że z tego gówna będziemy mogli robić nawóz?
Kumala, kumala, testa. Co ty nie powiesz?
No w sumie takie logiczne, tak z prawdziwego życia, nie?
No nie, no w sumie tak.
Warszawiak jeden, nie?
No ty co ty nie wiesz, że się z obornika wyciąga gnojowicę, gnojowicę na toczkę i się jedzie na pole i się doprawia porządnie? Z tego właśnie masz żmioki, a ty co, miasteczny jesteś, co?
No.
Nie no, ja wiedział, ja wiedział. Ja babci pomagał na działkę. Ja zawsze pomagał, ja zawsze przerzucał.
Działkens.
<laughs>
Ja zawsze przerzucał gnojówę. Ja zawsze przerzucał, brał.
Dobra, dobra, Jimmy, Jimmy, ty się tak nie wafluj mi tutaj.
Ja zawsze brał ją w, w ręce, ręcocha i wyrzucał.
Ale babkę czy gnój?
Gnój wyrzucał, babkę to mi zostaw.
<laughs> Gdzie jest skrzynia druga, patafianie, no?
No nie ma.
Bo bym sobie jedzonko wziął.
Ej, bo ja mam jakąś nornicę, mogę ją zabić?
<laughs> Nornica.
Nie no, dziki samica car castoralales, castorides, castorites.
Yy.
I dobra, wziąłem sobie jedzonko.
Castor rice.
A jak drewno wsadzić do paliwa? Do, do,
<laughs> Jak włożyć drewno do paliwa?
No ja zrozumiałem, ty nie ze wsi to nie rozumiesz.
do ogniska!
Nie ze wsi to nie rozumiesz.
Jak do ogniska wsadzić?
Musisz, patrz, musisz do drewna włożyć.
Ej, ja zauważyłem, że nasze połączenie jest kurna idealne. Jeden co ogarnia, dwóch co się śmieje z gówna.
Hell no, man!
E, w sensie, że ty nazwałeś się tym, co ogarnia, tak?
Dobra, macie przepalić to mięso. Nie obchodzi mnie, jak to się robi.
<laughs>
Zróbcie to za mnie, jestem mężczyzną.
Nie! Oła, moja noga!
Ej, a ten cały cyberpunkowy jest mocny, gościu?
On ucieka, stary. Będziesz musiał za nim gonić i gonić. Nie ma sensu.
Ej, dawajcie go zlejemy.
Będziesz za nim... Ty mi drewno przynieś, ty!
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja biorę łuk.
Pym!
Leży, elo!
Łatwo?
Co jest?
Ja go dobiłem, dobiłem go. S.
Siekiera?
Ropę dostałem.
No, ropa i elektronika, widzicie.
Elektronika.
Chłopaki, chodźcie, chodźcie do wody. Ja coś pokażę.
Ej, doskoczyłbym stąd do wody?
No do, nie doskoczysz właśnie, nie doskoczysz.
A tutaj, patrz, tutaj stąd.
Ale możesz skoczyć. No stamtąd powinieneś chyba doskoczyć, wiesz?
Dawaj, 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 kameruję to, kameruję.
Poszedł, jeden.
Ała, dostałem pół H P damage'a! A ty, Rudy, skaczesz?
Ja was obserwuję, drogie dzieci.
Dawaj, Marek, bo to się kameruje!
Ja jestem ratownikiem, jak kurna wyjdziesz z wody, to ci strzelę, stary.
Skakuj, skakuj, stary, pokażę wam coś.
No dobra, czekaj. Ła!
Brawo, chodźcie, pokażę wam coś. Widzicie to?
No, kolec.
Te, te, to cuśki. To są yy, bobrów. On, oni tam itemy mają, ale jeżeli bobry tu gdzieś są, to zaczną was atakować.
No właśnie widziałem takiego jednego, fajny był. Duży
Ile ma
Ten co...
ogon miał.
drewna?
No tu jest pełno drewno. Pa, pa, do chłopaki bierzcie, ja patrzę, czy biegnie coś.
Bierzemy? Ej, dobra, dwieście wziąłem, już jestem wolny, nie?
Dobra, ej, nie mogę się ruszać, wziąłem pięćset. Nie mogę się ruszyć.
Ty głąbie, dwieście weszło, max. Odstaw to trochę.
Daj mi, daj mi połowę, daj mi połowę, rzuć połowę na ziemię.
Dobra, już, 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 czekaj. Wyrzuciłem, wyrzuciłem.
Terizino do was idzie?
Serio?
A zawrócił, nieważne.
Ile ty go miałeś?
pięćset, no weź.
No nie wezmę wszystkiego.
A ile wy macie, ile wy macie w wagę wdane?
Dużo, dużo mam.
Ja mam sto czterdzieści.
Ej, bo to nie może wygasnąć, panowie.
Dwie minuty, dlatego ja będę, ja tutaj do połowy biorę i, i zaraz po to wracam.
A... Ja myślałem, że to postawiłeś, że to jest jakiś system obronny nasz, nie? No te, te kolce.
Nie.
To wyglądało jak...
<laughs> Tak.
Tak to wyglądało, nie?
System obronny zrobimy przed innymi plemionami, które będą mogły nas na przykład zaatakować, jeśli będziemy mieli wojnę z jakimś innym plemieniem.
Okej. Ej, dobra, ochłodziło się.
Ale to później.
Ochłodziło się.
Dobra.
Ej, dobra, ja widzę tą nornicę, ona jest, e, idzie w twoją stronę, ona nie biegnie, ale idzie, idzie tylko.
Ale, ale ta nornica to fiomia, czy jak?
A co jak... A nie, może nie zabijajmy jej.
E, samica, nie wiem.
<laughs> Samica, ale nie wiem, okej. Dzięki za info.
Nie ma za co.
Ale to jest wielki knur, czy...
Bober tu jest, chłopaki, uważajcie. Ej,
No mówię przecież. Dobra, idzie w twoją stronę, idzie, idzie, idzie.
Rudy, ty wziąłeś stąd drewno?
Ale mnie nie ma tam.
Może bober wziął?
Wziąłem, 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 wziąłem.
Dobra, dobra.
Ej, biorę z drugiego kopca.
No nie, bo Bober chce zacząć atakować ten, jeżeli to zobaczy.
Ale nie ma tu jej.
Dobra, Bober ci jeszcze nie atakuje. Nie, nie widzę, żeby tam biegł, więc chyba, chyba git.
Dobra, wziąłem. Tu jest nawet cement!
Swing, chodź odłóż te itemy. No jest, weźcie też ten cement, ja go wziąłem.
Ej, popchnął mnie ziomek, no, pcha mnie.
Dobrze, masz boosta, stary. On cię bije!
Ej, co jest? Nie, on mnie nie bije, nie zadaje mi H P.
On cię chyba kocha.
On mnie kocha, ej, on mnie pcha tylko sobie.
Nareszcie ktoś!
Ej, on, <laughs> on mi pomaga iść.
Słodko.
No.
Patrzcie. Aha, aha.
Nie da się jeść we wodzie?
Ej, mogę go nazwać jakoś, mogę się z nim zaprzyjaźnić.
Ej, zobacz, czy serio ma serduszko nad twoim baniakiem.
Może mi pomagał?
Ej, bo to jest gigantyczny dinozaur, stary.
No, słociak taki.
To było kozackie.
Słodki był.
Siema, gigantyczny zwierzu.
Mm.
On też mnie pcha!
Dobrze.
Co jest?
Nie, tylko mnie kocha.
Nie, on jest nasz!
Twoje, moje, nasze.
Twoje, moje, nasze wspólne, tak. Ej, patrzcie, prowadzę go do nas. Patrz to! Ale się wspina! No pchnij mnie, ziom. Ej, patrzcie, przyprowadziłem go, to jest my new, my new friend!
Stary! Stary, ale on cię atakuje, a nie cię kocha.
On nie, nie, on mnie nie atakuje, on mnie tylko przepycha!
Wiem.
Nie, właśnie nie atakuje.
No bo on takie, stary, on tylko tak zadaje, on tylko taki ma atak, on nie ma innego ataku.
O Boże, zepchnął mnie do wody.
On mnie kocha i chuj to obchodzi.
Plus jeden. Mnie też kocha.
Dobra.
Ej, tu się dwa dinusie biją. Maluch i taki wielguch. Oglądam to Fame M M A.
Ja też właśnie przyszedłem, no. Drodzy Państwo, pojedynek pierwsza klasa, niesamowite spotkanie! Niestety zakończyło się zbyt szybko.
Rudy, zobacz, zobacz to! Jaki knockout! Jasna cholera! Takiego na naszej federacji jeszcze nie było! Do następnej walki musicie kupić Qenex P P V. Zapraszamy do zakupu w linku w opisie. Baranie, nie przepychaj mnie już!
No, ja go biczuję. Chłopaki, zabijamy go! Biję go, biję go, chłopaki.
Łapy go bije.
Ja Rocky Balboa, wspinam się.
Ej, bo ja chyba Triceratopsa zdzieliłem!
No nie, <laughs> biegnie za nim!
Aaaa! Aaaa!
O, on już ucieka od nas!
Ej, przeżyłem. Jego misklikiem ziutłem, on się już na mnie...
Ej, on nam bazę niszczy, no!
Nie!
O, w dupę! Zaatakowałem go bez staminy. Rudy, nie!
Dobra, żyję, żyję, do wody wpadłem.
<laughs> Nie! Pokonam go ze złamanymi kośćmi.
Odbiegam z nim, odbiegam, odbiegam z Triceratopsem. Po prostu odbiegam, chłopaki.
Dobra.
Odbiegam go, spotykamy się zaraz w bazie. Uciekaj z wody!
Ale ja nie mogę biegać. Żegnajcie.
Nie!
Dobra, chłopaki, właśnie stawiam, powiedzmy, że o, ostatnią ścianę. Tutaj niby jeszcze przydałoby się tą ścianę zrobić, ale to tam wiecie, no nic tam... A, stąd jeszcze przyjdzie. Nieważne. Chodźcie, chłopaki. Myślę, że mamy tak naprawdę zaliczone jedno tylko zadanie poprawnie. Drugie, nie wiem, czy można uznać za niezaliczone. Będziemy musieli to dokończyć w następnym odcinku po prostu.
Przyszła nasza skarbunia.
Przyszedł nasz kochany, nasz misiaczek przyszedł, dobra.
Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o wejściu na Discorda w opisie, jeżeli chcecie z nami zagrać. Tam będziecie mogli dostać whitelistę. Bardzo prosto, nie trzeba nie wiadomo jak dużych wiadomości pisać. Po prostu trzeba się zakwalifikować, żeby brać w tym udział. I tyle. To jest prosta sprawa. Zapraszam tam, dziękuję wam za oglądanie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Ja się z wami żegnam, chłopaki, wy się jeszcze pożegnajcie.
Pa.
Siemano!